W mediach można zaobserwować wiele artykułów, które moim zdaniem budzą ogromne emocje. Przede wszystkim tematy dotyczące spadających cen, spadającej demografii i zwiększających się pustostanów mieszkań właśnie w Polsce. Mówi się o tym, że mieszkania będą tańsze. Ja osobiście udowodnię Ci w tym materiale, że się z tym totalnie nie zgadzam. Dowiesz się przede wszystkim, dlaczego ceny nieruchomości pójdą w górę. Omówimy też temat dotyczący, czy warto inwestować i kupować nieruchomości mieszkaniowe od deweloperów, czy może rozpocząć realizację swojego przedsięwzięcia deweloperskiego. Dowiesz się też, jakie znaczenie w odniesieniu do ceny ma popyt, podaż, zdolność kredytowa i nowe zmiany, czyli plany ogólne.
Partnerem odcinka jest Akademia Dewelopera. Jedyne takie wydarzenie w Polsce, w którym edukacja łączy się z praktyką. Ponad dwieście godzin wykładów i networkingu, dwudziestu prelegentów i setki inwestorów. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków.
Aktualnie kluczowym momentem do podjęcia decyzji, czy warto inwestować, kupować, a może realizować własny budynek, jest zrozumienie jednego elementu, a konkretnie podwójnej marży deweloperów. Pierwsza marża wynika zawsze z biznesplanu, czyli konkretnie określa nam różnicę pomiędzy kosztami, wszelkimi kosztami, w tym też i kosztami stałymi, dodatkowymi, kosztami sprzedaży, ale też i kosztami wytworzenia, a przychodem, czyli generuje nam realny zysk, który możemy osiągnąć z danego przedsięwzięcia. Druga marża to marża wynikająca ze wzrostu wartości nieruchomości w czasie. Najczęściej tą drugą marżę wykorzystują fliperzy. Dane rynkowe są bezwzględne. Marże deweloperskie kształtują się na poziomie osiemnastu do trzydziestu pięciu procent. Rozbite jest to na średnią marżę brutto, w dwa tysiące dwudziestym czwartym około trzydzieści jeden procent, w przypadku marży netto około dwadzieścia procent. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, żeby przede wszystkim nie przeszacowywać sobie realnych marż w branży deweloperskiej i nie wymyślać ich na poziomie czterdziestu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu procent. To jest temat narzutu całkowicie innego wskaźnika, który pojawia się w firmach i w danej branży. Dane G U S-u mówią jasno. Budownictwo spadło o dwadzieścia procent względem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dwudziestego drugiego. Z tym, że pamiętajmy, że w tamtych latach był mocny wzrost ilości wypuszczanych nieruchomości do sprzedaży, a mieliśmy dosyć niskie stopy procentowe, co jasno nam wskazywało, że to budownictwo było mocno nakręcone. Myślę, że zacząć warto od podaży. Znacząco ona spadła i mimo tego, że pojawia się dużo ofert na rynku, które są wynikiem całkowicie innej sytuacji, to tak naprawdę według danych G U S-u rozpoczętych robót w stosunku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego czy dwudziestego drugiego roku spadło o dwadzieścia procent. Niestety prognozy będą jeszcze gorsze, jeśli chodzi o liczbę realizowanych przedsięwzięć deweloperskich. Z jasnego powodu zmienia nam się po prostu prawo, czyli wchodzą nam plany ogólne. Co to powoduje? Przede wszystkim zmniejszenie liczby terenów, na których będzie można inwestować. I to naprawdę spowoduje zwiększenie cen nawet mieszkań, które się obecnie budują albo na które są wydane pozwolenia na budowę. Myślę, że śmiało można stwierdzić, że zmienią się też lokalizacje budów. Dużo mniej będzie się budować poza aglomeracjami miejskimi, a dużo więcej właśnie bezpośrednio w miastach. Pojawią się ogromne problemy związane z uzyskiwaniem dokumentacji i pewnie wielu deweloperów będzie w potrzasku administracyjnym, czyli będą wywoływać przez długi czas prawo do budowy, czy na pozwoleniu na budowę, czy na zgłoszeniu, to już jest w sumie obojętne. Istotą jest, że z łatwych formalności w postaci warunków zabudowy, czy może istniejących miejscowych planów zagospodarowania, przejdziemy w dużo trudniejsze procedury dające możliwość nam budowania. Albo zintegrowany plan inwestycyjny, albo wejście w uchwalenie częściowego planu zagospodarowania terenu, albo skorzystania z Lex Developer. Więc śmiało można powiedzieć, łatwo już było. Myślę, że odważna teza, którą teraz postawię, to łatwiej będzie zbudować wieżowiec w centrum miasta niż dom jednorodzinny na jego obrzeżach. Druga część składowa, przez którą ceny nieruchomości wzrosną w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, to temat dotyczący popytu. Ale aby był popyt, warto przeanalizować trochę rynek szerzej. Skupmy się na bezrobociu, wynagrodzeniach, stopach procentowych, zdolności kredytowych. No i niestety warto też omówić temat dotyczący wydłużeniu procedur administracyjnych w zakresie uzyskiwania pozwoleń na budowę. Myślę, że warto byśmy zaczęli od bezrobocia i jego sposobu porównywania. Rozdzielić należy bezrobocie w mieście i bezrobocia na terenach pozamiejskich. Pamiętajmy też, że mamy szarą strefę, która jednoznacznie u nas mocno zakorzeniła się, zwłaszcza w zakresie prac sezonowych i wyjazdu ludzi za granicę. Według Eurostatu w Polsce mamy w ogóle jedno z najniższych historycznie bezroboci na poziomie około trzech procent.
A w ogóle z ciekawostek to w samej Warszawie bezrobocie przekracza niewiele powyżej jednego procenta. To też pokazuje, że inwestycje deweloperskie, które są zlokalizowane bezpośrednio w centrum albo w miastach po prostu, mają bardzo dobrą perspektywę do tego, by wzrosły na wartości. Więc jeżeli analizujemy sobie nieruchomości, jeżeli myślimy nad zakupem, to myślę, że odważną decyzją, a jednocześnie bardzo rozsądną i mocno przemyślaną, byłby zakup nieruchomości właśnie w aglomeracjach miejskich. Drugim aspektem, który żeśmy poruszyli, odnoszącym się bezpośrednio do perspektyw wzrostu wartości nieruchomości mieszkalnych, są oczywiście zarobki. Nominalny wzrost wynagrodzeń rok do roku to poziom około trzynastu przecinek sześć procent. Czy aż tak wzrosły ceny nieruchomości w ostatnim roku? Myślę, że nie do końca. Warto zauważyć, że stopa referencyjna N B P spadła w październiku do poziomu czterech i pół procenta. W przykładzie, co to znaczy? Jeżeli mamy koszt pieniądza na poziomie czterech i pół procenta, oczywiście musimy dołożyć do tego marżę banku, no i oczywiście marżę za przygotowanie kredytu, pod warunkiem, że mamy do czynienia z finansowaniem nieruchomości właśnie z kredytu bankowego. Wiem, że może pojawić się tutaj burza, że kupując dzisiaj nieruchomość, finalnie po trzydziestu latach spłacimy ją i dołożymy do tego prawie milion złotych, biorąc z kredytu zaledwie pięćset tysięcy. Faktem jest, że nie wszystkich stać na to, by z gotówki kupić swoją wymarzoną nieruchomość. Pewnie parę ruchów, które warto zrobić, to przeanalizować, czy pierwsza nieruchomość będzie skierowana bezpośrednio pod konsumpcję indywidualną, czy może w perspektywie inwestycji, na której finalnie zarobimy. Warto to określić konkretnym przykładem. Jeżeli mamy rodzinę, która składa się z dwóch osób dorosłych i dziecka, przy wynagrodzeniu średnim, które mamy w Polsce, zdolność kredytowa dla takiego gospodarstwa na dzień dzisiejszy szacuje się na poziomie miliona, miliona dwustu tysięcy złotych. Nawet inwestując ze wspomaganiem się kredytu hipotecznego, przy odpowiedniej strukturze, którą można założyć, czyli nadpłacanie kredytu mieszkaniowego, i tak można sporo zarobić. O tym temacie, jak inwestować wykorzystując kredyt hipoteczny, więcej tutaj. Jak wiecie, działam w branży deweloperskiej od dwudziestu pięciu lat i ten materiał nie jest po to, żeby sprzedawać więcej, tylko po to, żeby uświadomić ludzi, że podwyżki idą i to wielkimi krokami. Przykład z mojego podwórka, konkretnie biura działu sprzedaży. Jak w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku omawialiśmy temat sprzedaży i obsługi klienta, to maksymalnie dzwoniło może trzy telefony miesięcznie. A co się zmieniło teraz? Spadły stopy procentowe, zwiększyła się zdolność kredytowa, nagle pojawiło się dużo ofert ciekawych w bardzo dużym zaangażowaniu finansowym, jeśli chodzi o produkty. I co? I nagle zaczęli ludzie dzwonić, tak jak było w dwa tysiące pierwszym, drugim roku, czy w latach dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym. Jaka to jest skala? Mniej więcej trzy telefony dziennie. Myślę, że spokojnie są wręcz statystyką. Analizując wcześniejsze informacje, które pojawiły się na tym odcinku, myślę, że chyba najważniejszym elementem, który trzeba stworzyć, to podjęcie decyzji i rozpoczęcie konkretnych działań. Droga jest jedna. Zaczynamy szukać ofert, analizujemy ceny, sprawdzamy lokalizację, myślimy nad tym, dla kogo to mieszkanie mogłoby być najlepszym produktem. Chodzi mi konkretnie o określenie klienta docelowego, niekoniecznie poprzez konsumpcję własną do tego mieszkania. I podejmujemy decyzję zakupową. Dlaczego? Dlatego, że wiedząc o tym, że zarobimy w perspektywie czasu dziesięć do dwunastu procent, uwierzcie, że kupując w odpowiednim momencie dane mieszkanie, będzie można zarobić dużo, dużo więcej. Jak to stworzyć? Przede wszystkim zakupić mieszkanie na przedsprzedaży, wtedy kiedy deweloper ma najmniejsze zaangażowanie finansowe, ale najlepszą cenę sprzedażową. Żeby nie być gołosłownym, myślę, że najlepiej to podsumować w jeden sposób. Zrób, sprawdź, policz, więc przejdźmy do tego przeliczenia. Jeżeli mamy mieszkanie za pięćset tysięcy złotych, wkładu nawet dziesięć do trzydziestu procent, w zależności od tego, jakimi dysponujemy środkami, w rok możliwość zarobienia około czterdziestu do sześćdziesięciu tysięcy tylko ze względu na wzrost wartości nieruchomości, to myślę, że matematyka w tej przestrzeni jest po prostu bezwzględna. Czy warto zarobić czterdzieści sześćdziesiąt tysięcy inwestując dzisiaj dziesięć do dwudziestu procent? Każdy myślę, że odpowie sobie na to pytanie samodzielnie. Jedno jest pewne, wykorzystując odpowiedni harmonogram płatności u dewelopera, mając plan B, jak sfinansować taką nieruchomość, można korzystając z technik flipowania zarobić całkiem niezłe pieniądze. Ale tylko czy przestrzeń flipowania ma sens? Otóż nie. Myślę, że też jest to bardzo dobry kierunek do tego, by rozpocząć albo rozwinąć, albo poszerzyć swoją działalność gospodarczą i po prostu wejść w branżę deweloperską, która w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku myślę, że stanie się wyjątkowo sexy. Jedno jest pewne, dwa tysiące dwudziesty szósty rok przyniesie wzrost wartości cen mieszkań o około osiem do dwunastu procent. Przy odpowiednim zakupie nieruchomości Właśnie na etapie albo przedsprzedaży, albo pierwszej ceny, która się pojawi, albo w momencie, kiedy deweloper będzie musiał uzyskać odpowiedni procent sprzedaży ze względu na pozyskanie finansowania na przedsięwzięcie deweloperskie, można będzie uzyskać jeszcze lepszą cenę niż ta, która pojawi się w prospektach, czy w ogóle na stronach internetowych u dewelopera. Jeżeli w ogóle chcesz wejść w branżę nieruchomości i chcesz inwestować, to myślę, że przełom dwa tysiące dwudziestego piątego roku i koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego to najlepszy moment do tego, by zarobić i to całkiem nieźle. Jeśli chcesz osiągnąć bardzo dobry wynik finansowy, nawet wyższy niż te dziesięć do dwunastu procent, to myślę, że przeanalizuj kilka elementów. Przede wszystkim lokalizację, perspektywę wzrostu wartości cen przez pryzmat pracy, atrakcyjności miasta, dostępności do usług użyteczności publicznej, no i przede wszystkim metraż mieszkania, który chcesz kupować. Pamiętaj o tym, że niestety spada metraż, więc celuj w mieszkania po prostu mniejsze. A jeżeli masz inne zdanie w zakresie wzrostu wartości cen nieruchomości w Polsce w perspektywie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, daj znać w komentarzach. Może okaże się, że nasza polemika urodzi coś nowego, ciekawego i mocno czytanego. Jeżeli interesują Cię tematy dotyczące deweloperki, inwestowania w nieruchomości, może trochę flipowania, ale przede wszystkim przygotowania przedsięwzięć deweloperskich, subskrybuj mój kanał. Do zobaczenia.